Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night.
Yeah, the world
Kochany Konradzie, najtrudniej mi zacząć. Szukam w głowie słów, które mogłyby wyrazić to, jak bardzo Cię pokochałam. Chcę, abyś wiedział, że dziś spełnia się moje największe marzenie. Wkrótce przysięgniemy sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
You and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation. Hand in hand, on our knees, nothing between us. You, me, and Jesus.
Chcę, żebyś wiedziała, że jesteś miłością mojego życia. To na ciebie czekałem. Dziękuję, że jesteś. Obiecuję trwać przy tobie na zawsze, dzielić z tobą każde chwile, te dobre i te złe.
Oh, we'll have a few fights, Who's wrong and who's right? But I want you to know, at the end of the day, I'm always here to stay. No, you'll never be alone. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation. Hand in hand, on our knees, nothing between us. You, me, and Jesus. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. Oh, and when it's time to say goodbye, we'll rest in our foundation. Hand in hand, on our knees, nothing between us. 'Cause in the end, even death Could only lead us.
Dziękuję za to, że jesteś i za to, jaki jesteś. Dziękuję za Twoje wsparcie i obecność, za miłość i troskę, którą otaczasz mnie każdego dnia. Nie mogę doczekać się naszych wspólnie spędzonych lat, ale już w małżeństwie. Lat wypełnionych miłością, zdrowiem i dobrocią. Tego nam życzę. Kocham Cię i przysięgam kochać zawsze. Twoja Weronika.